Siemaneczko, z tej strony Patryk Rolnik. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Rolnik z Osiny Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa. Yy, na wstępie przepraszam Was za jakieś dźwięki, jakbyście słyszeli, mam brata w, obok w pokoju. Yy, w dzisiejszym odcinku co? Porobimy sobie trochę porządki na gospodarstwie, ponieważ nie zdążyłem jeszcze wszystkiego zasiać. Miałby, miały być opryski, ale nie zdążę wszystkiego zasiać. Tutaj, jak widzicie, zaorałem to pole. Porobimy sobie porządki na gospodarstwie. Tak jak widzicie, jęczmień sieje pracownik, jeszcze mu potem dowieziemy ziaren. Zrobimy porządki na gospodarstwie i obrządki. Także co, na początku myślę, że pochowamy to trochę maszyny na zimę. Także co, kultywator pierwszy, znaczy agregat taki bardziej. W górę. Jeszcze Wam pokażę nowy nabytek. I od razu y, umyjemy. On i tak przez zimę nie będzie używany. To go umyjemy. Dobra, tutaj tę belkę umyjemy. Wszystkie te redlice, te zęby. Ciągnik też trochę opukamy tutaj od dołu, bo brudny cały. Trochę, dobra. Chociaż tu jeszcze to opukamy. Dobra. Palimy. I schowamy go do tamtego garażu. Do tamtego, tam jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się, dobra. Yy. O, do tamtego tutaj hangaru obok. Widzicie, on jest taki... Nie chce za bardzo się podnosić on, bo jest ten agregat bez... Po prostu jest za... No, długi jest tak jakby. Dobra, i do tyłu. I elegancko jedziemy. Nawozy wszędzie już mam porozrzucane. No, czekajcie, trzeba opuścić. I teraz lecimy dalej. Teraz weźmiemy... Ym, zobaczymy. Talerzóweczkę weźmiemy. Weźmiemy ją naprzód już od razu. Dobra. I w górę. Widzicie, jakieś bugi są, jak się podczepi naprzód. Na przykład nie widać świateł z przodu, ale no to już... O, zaraz musimy też zawieźć mm, zawieźć ziarna temu, co tam sieje.
Dobra. Ciąg jeszcze upukamy trochę, mówię. Dobra. Tak samo go tam damy. O, widzicie, tu nowy nabytek jest, od razu pokażę. Pług Kvernelanda, piątka zagonówka. <clears throat> Nie kosztowała dużo, bo dziesięć tysięcy zaledwie, także stwierdziłem, że kupię. Szybciej mi też orka poszła dzięki temu. A orka chyba y, pół godziny to pole robiłem. Ogólnie nie sam, tylko jeszcze pracownika zatrudniłem. On jeździł obrotówką, a ja sobie tą za-, tym zagonem jeździłem. No dobra, to opuścimy i teraz y, potem jedziemy zawieźć te ziarna tam do siewu. Tylko czy ja mam jakieś big bagi? Mam big bagi z ziarnami. To jedziemy. Już tu nie będziemy przyjeżdżać, bo tam wchodzą... Jeden big bag wchodzi, a my weźmiemy dwa. Czyli po połowie z każdego zejdzie. Yy, dobra, czekajcie, musimy zahaczyć. Dobra, zahaczone. I jedziemy. No trochę nas przeważa, ale zajedziemy pomału. Na siebie narzucimy i lecimy. Malutku. Od razu wam pokażę, gdzie co jest zasiane. Gdzie rzepaku jedno pole posiałem. Wydaje mi się, że wystarczająco. I to tak, to takie większe pole, nie takie małe. Mm. I na tym polu, co były nagrywane nawozy, to ten mm, sieje jęczmionek. Obok na tym polu, co miały być nawozy, ale tam już było sto procent, jest rzepak. Tam, gdzie te pole zaorane jest koło gospodarstwa i naprzeciwko obory, to będzie kukurydza. A przed gospodarstwem jeszcze pole będzie tam pszenica. I to y, takie z błotem, gdzie my talerzowali, będzie jeszcze jęczmionek. Także tak to wygląda. Kawałek mamy do przejechania, ale to już będziemy na miejscu. Pytanie, gdzie on tym ciągnikiem stoi, pewnie gdzieś tam na końcu pola. Ale już na pole będziemy wjeżdżać, także na spokojnie. O, tutaj jest posiany rzepak. I tutaj i tutaj jęczmionek.
Trochę tych ziaren jednak pójdzie. On do, dokąd on to zasiał? No. Jeszcze to napełnimy i może siewnik wystarczy, ale nie wiem. Elegancko lecimy, wpadajcie na kanały. Yy, ten, chwila. Yy, Szmeker zero dwa, Bartosz Farm oraz Hubiśta Play. Linki będą podane w opisie. Film nie wiem, o której godzinie się pojawi, najprawdopodobniej o godzinie jedenastej. A Rolnicy z Podkarpacia o godzinie dwunastej. Chciałbym jeszcze pozdrowić y, AgroChris. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jesteś y, najbardziej aktywnym widzem mojego kanału. Zaledwie y, zazwyczaj po godzinie potrafisz napisać komentarz lub po minucie czasami się zdarzy, że patrzę, a tu AgroChris już napisał komentarz. Także bardzo Ci dziękuję. I Cię pozdrawiam. Dobrze, także sypiemy tutaj elegancko. Dobra, zgasimy. Palimy, opuszczamy. Dobra, niech jedzie. A my sobie tutaj New Hollandzikiem porobimy. Jak widzicie, New Holland brudny, bo trochę jednak robił. Także co, umyjemy pług i od razu New Hollanda trochę opłukamy. O, bizony umyte elegancko. Dobra, pług, lecimy z pługiem. Tu od dołu. Te górne. Poczekajcie. Obrócimy. No, chwila, nie tak. Ewakuacja, halo. Mm, gdzie jest New Holland? Dobra, tutaj. Mm, dawaj mi ten karcher. Teraz te, bo te były na dole przedtem. Opłukamy kółko jeszcze. Halo. Halo. Pomocy. Dobra. Okej, lecimy. <clears throat> Tu już opłukamy. No trochę New Hollanda. Opłukamy mu te felgi, koła. Całego tutaj. Elegancko. Od spodu. Widzicie, New Hollandzik prawie czysty. Jeszcze potem go opłukamy. Przyczepę też opłukamy trochę, bo ona woziła big bagi. Dobra.
Mm, ten pług chyba tutaj damy. Do kosiareczek. Tutaj widzicie, kosiareczki stoją i przyczepa jedna oraz łyżka. Dobra, w górę, w dół i teraz odczepiamy. I lecimy po kolejne maszynki. Mm, prasa. Jeszcze kosiarki musimy wyciągnąć z hangaru i je umyć. Mm, dobra. I myjemy praskę. W środku nie będziemy myć, bo nie ma potrzeby takiej. Ponki i koła, felgi. Dobra, tutaj elegancko myjemy. Sznurki są w środku. Dobra. Ale prasę damy tutaj. Jeśli tu jest miejsce, yy, cofniemy tutaj. Mhm. Tu jeszcze mamy jeden hangar. Także tam też damy maszynki. Ale tamten będzie na ciągniki, wiecie też. Bo ciągniki też trzeba gdzieś trzymać, nie? No, skręcimy sobie i do tyłu elegancko. Syk. Albo w sumie odcinek wrzucę o dziesiątej trzydzieści. Dobra. Elegancko. Ale gdzie ja jestem? Mhm. Dobra, zamkniemy. Dobra, jest elegancko. Tutaj, tutaj nic nie będziemy chować, bo tu nawozy są. Także tu już możemy pozamykać. Jak widzicie, dwa w te big bagi jeszcze mi zostały e, tej saletry. Dobra. <clears throat> Teraz przetrząsacz. O. Lecimy z przetrząsaczem w górę. Standardowo nie wiem, o której zacząłem nagrywać, ale dobra. Już kij z tym. Opukamy troszkę.
Dobra. Mm. Albo tu jeszcze schowamy. I od razu wyciąg-, Oj! I od razu wyciągniemy kosiareczki. Dobra. Mogliśmy w sumie New Hollandem kosić, ale New Holland wtedy był w agregacie. Ten zatorek miał troszkę ciężko, ale skosiliśmy. O Jezus, nie to. Daliśmy radę. Także obyło się bez New Hollanda. O Jezu, czekajcie. Mm. Muszę to jakoś inaczej zrobić. Dobra, teraz. Nie, jeszcze nie mogę podczepić. Dobra, podczepiłem. Tu jest ogólnie ciężko się wykręcić z tymi kosiarkami, bo ta kuna z tyłu jest strasznie długa, ale dobra, wyjechaliśmy. Dobra, gasimy. Jeszcze sobie potem pojedziemy do, y, tam do obory, do krów. Pościelimy słomą. E, świniom może damy też troszkę jedzenia. Zobaczymy. Słomy mają. Na razie. Także im nie trzeba. Dobra. Tutaj pod spodem, w tych tu, o. Elegancko. Tylko teraz musimy sobie tutaj otworzyć. Otworzyłem? No dobra. No tu jest sporo, ale ten hangar. Także co, palimy maszynę. Jeszcze musimy co tam, zgrabiarkę tylko schować. Mhm, tylko zgrabiareczkę jeszcze. O, pa, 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 pa. Myślę, że w sumie tą kosiarkę tu damy. Dun, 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 Oj, wsiadłem za ścianę. Aaaa! Mi się mylą klawisze już pomału. No to czemu mi, jak chcę odczepić, to mi mówisz, że... O Jezusie. Nie mogę złożyć teraz, pewnie mogę. Nie mogę złożyć kosiarki, co jest? Hmm, hmm, hmm. Dobra, wiecie co, widzowie, ja nie mam teraz siły się z tym yy, kurde tutaj yy, trudzić, bo też czasu nie mam, więc sprzedam to i sobie kupimy nowe kosiareczki. Yy, dobra, teraz weźmiemy ten pług jeszcze od razu, jak tu jestem. Górę, bo kostkę zaoramy zaraz. Dobra, zobaczymy, jak tutaj se radzi. O, widzę, że ostatni przejazd. Elegancko, ale na odcinku już nie będę nim, tymi traktorami zjeżdżał, ciągnikami. <clears throat> Dobra, cyk, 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 okej. Mhm. Ogólnie to nowy kombajn trzeba będzie kupywać na zimę albo na... albo pod żniwa. Ponieważ te dwa bizonki mają strasznie ciężko. Tyle hektarów jeszcze doszło. Także najprawdopodobniej kupimy jakiegoś klasa, jakiego to mieliście napisać w komentarzu, dalej nie napisaliście, także czekam. Jeszcze wam powiem, że w odcinku yy, czwartym Rolników z Podkarpacia yy, będzie ukryty easter egg. Jak ktoś go zgadnie, to wygrywa dwadzieścia złotych PaySafeCarda, także radzę uważnie oglądać. Potem będzie, ja powiem, w którym momencie ten easter egg był. Na odcinku tam powiedziałem. Yy, także radzę oglądać uważnie. I ten, i co jeszcze? Trzeci odcinek Rolników z Podkarpacia nie będzie u mnie na kanale, tylko na kanale Szmekera, czyli na kanale Szmeker zero dwa. Oczywiście link będzie w opisie. I ten odcinek trzeci pojawi się, e, zaraz wam powiem, dzisiaj mamy wtor-, e, środę, czy w piątek się pojawi. A, e, czwarty odcinek z easter eggiem pojawi się w niedzielę, u mnie już na kanale.
Także, a i żeby wygrać, trzeba oczywiście mnie subskrybować. Yy, no i co? Warunki w sumie są wszystkie, czyli żeby zgadnąć, co to jest. I dokładniej tam jest w tym filmie wszystko powiedziane. Trzeba powiedzieć, jaki to kolor tego easter egga, co to jest tym easter eggiem. No. Także tak pokrótce to będzie wyglądało. E, dobra, wiecie co, widzowie, powiem wam, że w sumie w tym odcinku to by było na tyle. Obrządki sobie zrobimy przy okazji innego odcinka. Najprawdopodobniej będzie to odcinek w zimie, przy odśnieżaniu. Także co? Ja się będę z wami żegnał. Wpadajcie do chłopaków, linki macie w opisie. Zostawcie lajka, suba u mnie, u nich i u mnie też. Także co, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!